Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Resident Evil sześć, czyli Resident Evil sześć. Ostatnim razem skończyliśmy w drodze do trzydziestu dwóch metrów tego miejsca tam, gdzie mamy iść i kontynuujemy. Ostatni odcinek był strasznie nudny, więc może teraz się coś będzie działo. Jezu, ile was tu będzie? No chłopcy, no kurczę, no. Wy się widzę nudzicie w tym domu. A ty co już napalasz na nią? Czy ja słyszę, czy mi się zdaje, czy będzie zadyma? Jasne, że będzie. Unik! Perfekcyjny unik, panie. No kurczę, ej, no co jest? What the fuck? Ryj, o dobrze, Helenka, pięknie. Ja sam ci pomogę, kurczę, coś mi pieprzysz. Giń, poczwarą. Szybko, Helenka, szybko, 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 szybko. Dobra, i na dół. A tu syp jakiś cholera jest. Gdzie on prowadził? Kurczę, mogę zrobić to jednak. Aaaa, dobra. Ziółko sobie zażyję. Tiktaki. I może lecieć. Tiktaki są dobre. Już mi się zachciało tiktaka. Dobra, nieważne. O, katakumby.
Why can't you fill me in yet?
Because you probably wouldn't believe me. That's why I want to show you. And when I do, you'll have all the answers and proof you need.
Aha. Rozumiem cię, Helenka. Wykorzystujesz mnie. A, co miałem spytać tego, spytać chciałem omówić temat Resident Evil siedem.
So, back at that lab, that tape.
Ja nie omówię.
You befriended?
Pogadają. Jak przestaną.
What's the story, anyway?
Look, if you want answers, you should be prepared to give a couple yourself.
You're right. It's only fair, I guess.
No, Resident Evil siedem widziałem na stronie głównej Residenta, że na E trzy niby tam ma być już jakiś yy, omówiony temat Resident Evil siedem. Ostatnia część niby to ma być. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Właśnie dzisiaj patrzę na stronkę, a tam na E trzy ma być Resident Evil siedem. Myślę, co jest? O kurczę! A się przestraszy-, o, przestraszyłem się teraz akurat. E trzy, mają to pokazywać Residenta. Ostatnia część niby, End of coś tam się nazywał. Coś muszę złożyć. Muszę złożyć jakiś temek, bo... Gdzie jest ten? Kurczę, jak to się wyrzucało? Co ja zrobiłem? Patrzcie, zapomniałem, jak się wyrzuca itemki, bo pieprzyłem się przyciski kompletnie. No kurczę, co jest? Zapomniałem, jak się przycisków używa. Dobra, nie pamiętam, jak się już wyrzuca. Zapomniałem. Dobra, to zużyję, kurczę, dałem sobie ten. Marnie zużyć.
Deborah!
O, Teraz będzie akcja. Fajna scenka, mówię wam. Trochę skojarzenia będę miał głupie, ale to nieważne. Ważniejsza gra, nie?
Deborah! Deborah! Can you hear me?
Helena?
Oh, thank goodness.
Okay. Enough with the mystery.
<clears throat> Dobra. Tak się nie skończy ta historia, nie martwcie się.
What the hell is going on here?
Let's just get her out of here. And then I'll tell you everything. I promise.
No, to jest... No już mogę zdradzić, to jest jej siostra. To jest właśnie jej siostra.
Hang in there, sis.
You take care of her.
To Jezu, jak wygląda.
Leave any hostiles to me.
Ja pierniczę, dobra, nieważne. Nie to taki głupot mówię.
Deborah, can you hear me? I'm gonna get you home.
Dwie roślinki mam? Nie, myślałem. No kurczę, jak się wyrzuca te itemki, bo zapomniałem. Fuck, znowu zużyłem. Co ja robię z, z tym? Dobra, już, strzałką dałem. Kurczę, zapomniałem, że przycisku używa. Fail. <clears throat> Chłopie, chłopie, nie, nawet nie mów mi, że mam z tobą walczyć, bo mi się nie chce. <clears throat> Masz tasaka w ryj i się ciesz. Jezu, jeszcze w plecy je kopnąłem. <laughs> Jeszcze tekst głupio. <laughs> Nie ma za co. Plecki ci rozmasowałem. Dobra, idziemy dalej. Uff. Się faktycznie zmęczyłeś tym kopnięciem. No padniesz w końcu? No. Bo tak trochę wiesz. Wkurza mnie, jak ktoś nie pada. Mimo że dostał dwadzieścia tysięcy kulek w łeb. I ślizg. Pierwsza klasa. Kurczę, zapada.
Leon!
To biegniemy. Co pomocy? Co ja zrobiłem? Ryj w tasaka. Wow, ale koleś wpadł tam gdzieś. Kurczę, no ammo by mi się przydało, a nie jakieś... Znaczy punkty też są dobre, ale... Lepiej to niż nic, nie? Wow! O, no trochę bóg był, bo on spadł już. Faktycznie, ale dobra. Dobra, spierniczamy, chodźcie, chodźcie, chodźcie. <clears throat> Nie ma co. A, dobra, jest, sam myślę, że nie trafię go. Jezu, rzucają się!
Leon, Helena, where are you? I can't pinpoint your position at all. What the hell is going on?
Pieprzony skurczybyk.
Hunnigan, come in! Oh, damn it!
No i straciliśmy łączność. Zeszli do jakiegoś cholera wie czego i...
A jakby dwie osoby były, to by potrzebował. A tak to kurczę nie... Takie coś nie może przesunąć sam. Teraz przesunie, kurczę. Kurczę, H P nie mam. To mnie wkurza trochę. Dobra, jest. Ohoho, stary. Już dostał w pysk prosto. Nie świeć mi w oczy. Panie. Animacje znowu, ho, ho. Teraz się będzie działo, mówię wam. Jeszcze głupio taka wielka arena, nie wiem to co może oznaczać. Nie wiem, sami się przekonacie, co może oznaczać. Wciśnij podczas biegu, aby wykonać ślizg. Pozwala on... O, szybciej trzeba było zniknąć. Po co podpowiedzi dają, bo tak szybko znikają, ja tego nie rozumiem. Nie wiem, czy Japończycy to czytają szybciej, czy co?
Deborah! Just hold on, we're almost there. Deborah, stay with me, all right?
<clears throat> Łożesz! Kurde. Aż się napiję, bo mi gorąco bije.
No. No, this can't be happening.
Coś się z pleców wyrasta. Grzyb chyba. Zostaw ją, dziewczyno, kurczę. O, Ada.
Ada!
You look like you've seen a ghost.
Ada! What the hell is going on here?
It's complicated.
<clears throat> Nie wiem czemu, ale monitor mi się na chwilę połączył. Magia.
But this isn't the time or the place. These walkways won't hold. We need to get to the lower levels.
Come on!
So sorry, Deborah. It's all my fault.
Co jest z tym monitorem?
Helena! Get away from her!
Coś mi się monitor coś wyłączył.
Stop! Don't shoot, please!
Wow, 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 wow. Kurczę, nie mogę nigdy trafić to gówno. Pierniczy. Trochę teraz będzie spieprzania, ale... Na sam dół tam musimy zejść jeszcze. No trochę kawał jest. Już widzę zombiaków.
Deborah! Where are you?
Jezu, dziewczyno, zostaw ją. Snajpera wezmę, nie ludzie? Za tam. Snajpera zawsze dobra. Patrzcie, no kurczę teraz. Muszę to wziąć, tą roślinkę, nie ma bata. Połykaj to, znaczy, wiesz. Nie! Kurczę, znowuż. Nie to dałem. Czekajcie chwilę, bo mam... Muszę sobie w myszce coś ustawić, bo... Coś mam nie tak. Dobra, już. It's okay. It's okay.
But of course. Here.
A ring?
Don't get the wrong idea. It'll make sense later.
Okay.
Ślub będzie. Nie, żartuję, nie będzie ślubu. Ona jest zła. Znaczy zła. Ada to jest taka... Ten postać Ady trochę mnie dziwi zawsze. Z części na części jest jakaś inna. W filmie na przykład jest zupełnie inną osobą. Nie jest kompletnie podobna do Ady z gry. Jest taka jakaś taka... Słaba ta Ada w filmie, a tu jest jakaś taka dziwna, taka jakaś silna. I to mnie zawsze zadziwia. Zupełnie inna osoba. Tu a w grze, a tu a w filmie, a w grze. O, tam już siedzi.
Watch out, you two! She's strong!
Watch out for yourself.
Szybkie zejście, nie? Jezu, jak to wygląda, matko.
Dobra. Dobra, nie, nie, ja nie chciałem tam celować, naprawdę, nie chciałem. Moja wina, że ona tak wygląda.
For her.
Kurczę! Won z tym syfem. Fuck! A, no nie dam rady! Fuck this shit! Jak ja tak szybko mam pieprzyć? Przecież ręce rozwalę sobie. Ej, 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 nie, ta gra jest przeznaczona na konsolę, bo na konsoli może jednak się da. A tu nie ma mowy, żeby dało się.
Watch out, you two! She's strong!
Znaczy nie opłaca się strzelać w nią nawet, bo...
Watch out for yourself. You should put her down. If you have any sympathy for her.
Jest, jedno padło.
This is a nightmare. It can't be real.
A jednak jest prawdziwe. Mogłem ten, kurczę. Kurczę, no nie mogę trafić w nią. Tak się ruszę, że... Muszę zmienić broń. Bo tak nic nie zdziałam prawdopodobnie. Tam coś leży. Amunicja do tego. No dawaj, wyłaź, wypełzaj tam z tego, z kokonu, czy z czego tam jesteś. Czym jesteś? Jeszcze jedną tam jej zostało. What the fuck is this? I don't know. Rej, tu nie strzelasz. No kurczę, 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 kurczę. Tylko nie łap mnie, nie łap mnie. No bez jaj! Może od razu jeszcze tego. Ja pierdyle, to ona jest posrana jakaś kobieta. No patrzcie, jeszcze mi z kopyta przypieprzyła.
Kurczę, no nie mogę trafić, nie wiem, ile to ma życia. Tak się rusza tymi tymi, że... Dawaj ammo czy coś. Jest, ktoś tam trafił, pięknie. Dobra, udało się. Ciężko trafić jest ludziom po prostu ten... Z tej jej maski. Muszę zobaczyć ten stan. Ym... Ja pierniczy, no nie wierzę w siebie. Znowu to użyłem. Co za debil ze mnie, jest kompletny debil.
Ada! Helena! A little help here?
Huh. The more things change, the more they stay the same.
Jezu, nic nie dropo ciekawego, no. Czym się rozpada wszystko. O. One sobie jadą, ja muszę zapieprzyć. It's not fair. Ale fajnie, bo chociaż nic nie muszę robić praktycznie. Zbieram itemsy. Daleko jeszcze, bo już mnie... Trochę nudzi jakieś schodzenie po schodach. Dropnie się... Człowieku, dropnij się. Nie dropnij. No Jezu, jaki Żyd. Duże te katakumby są, szczerze powiem. Hopsa. I teraz będziemy musieli chyba to wciągnąć, tak. Jezu, jeszcze się podpaliłem. Eee. Aha. Muszę teraz to robić. Pewnie słyszycie, jak napieprzam tego, tego przyciski. Tak, ja zapieprzam, a one sobie jadą. Wolę, szczerze wam powiem, roślinkę. Wszystko, wszystko, dobra. Skaczemy.
All aboard.
No to jedziemy.
Let's hope this is a non-stop ride out of here.
Aha, to ostatnie.
I wouldn't count on it.
Dobrze.
Tak, pięknie zrobiłem, pięknie, ja ślicznie. Nacisnąłem unik, ale coś mi nie wyszło.
Stop it, Deborah! This isn't you!
Może by tak ktoś mnie uleczył. Ja tam bym miał... Jest, jest, zero apteczek są.
Don't tell me you're still fighting. He's trying to kill you. Don't you think I know that?
Ja nie wstaję, ja pieprzę, ja tu leżę. Co by nie było, ja tu leżę. Ja nie wstaję, kobiety, ja, ja pierniczę, ja się boję. Wy tam strzelajcie, ja życia nie mam. Ja mam reda już. Bo tu apteczek nigdy nie ma. No teraz muszę strzelić. I znowu się kładę. Wow, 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 wow. Fuck! Myślałem, że to rozwalę. No mówię, życie nie ma tutaj nic. Ale teraz będę miał życie chyba pełne, nie? Bo śmierć jest życie pełne chyba. O, ale zapis super jest. O, i pełne życie mam. Eee, spoko. Teraz jest zajebiście. Dobra, ja się kładę. Pieprzę już szybciej. To dużo tego tam jest. Wszystko? Czy jeszcze będzie tu lecieć coś? Tam widzę zombiaka jakiegoś. Jezu, znowu ona. Tej to się nudzi chyba już. Wow! A, koniec. Udało się. Żegnam. Jezu, jeszcze była ładna wtedy, a teraz to już się wystaje z tego.
Fuck! Strzelałem w to, to coś. Ten kokon, co jest? To ile to ma życia? Dobra, da się przewinąć. Dobra, poszukujemy trochę. Nie zaszkodzi trochę oszustwa. Znaczy nie jest oszustwo, no dodatkowe broń to. No i cutscenka teraz. Pożegnalna, taka mogę powiedzieć.
No more tears! Not until I avenge your death. Please. Forgive me.
Bum. I lecimy na dół.
I'm gonna make him pay for this. Look at me. It's gonna be okay. Look at me. Look at me. It's gonna be okay. Just keep your eyes on me. Me. I'm gonna get you out of here, Deborah. Deborah, look at me. We're gonna get through this. No, let her go! Get away from Not her! Not my sister! Take me! Please! I'll do anything! Please! Please! Please don't hurt her! I didn't know what else to do. So I helped him. I helped Simmons breach the president's security.
That sounds like Simmons, all right.
Why the hell would he do all this?
Long story. We're up against the people who really run this country. In a very dangerous game. And if you don't play your hand right... Hmm.
Leon, where are you?
Simmons there.
Yes.
Hunnigan, you need to be careful. I think he's the one who did all.
Did I hear my name?
Simmons.
Koniec rozdziału drugiego, wow. Jaka ocena? Are you fucking kidding me? Jakie srebro? Jaki shit? Celność, siara, zgony, B, jak? Trzy zgony, no dobra, bo to na początku padałem i tu, no kurczę, no to... Ale to boss był, no to miałem prawo. Czas przejścia, godzina czterdzieści dwa, no trochę późno, no słabo. A tam, jakbym się skupił, to szybciej bym to przeszedł zapewne. Dobra ludzie, to chyba było na tyle z Resident Evil. W następnym odcinku przejdziemy sobie następny rozdział. A w tym odcinku wam dziękuję i do zobaczenia już w trzecim rozdziale. Hej, trzymajcie się.